Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Jest to trzecia część, jak zrobić zabudowę LED do TV. Dzisiaj pokażę, jak będę uzbrojał konstrukcję na ścianie profilami UD oraz CD60. No, i oczywiście ustawiam go do poziomicy. Gdy już zamontowałem profile CD-60, to teraz na niego nakładam profil U30, dokładnie tak jak jest na filmie. A następnie do tego profilu U30 od wewnątrz dokręcam jeszcze jeden profil U30, na wkręty pchełki. Zrobię teraz przybliżenie, aby było widać dokładnie o co mi chodzi. Te dwa profile U30 nakładam tylko na pionowe profile CD60. Potem zobaczycie dlaczego. Tutaj bardzo dokładnie widać o jaką konstrukcję mi chodzi. Dobra, teraz uzbroję te profile U30 profilami CD60. Małe profile włożone, to teraz czas na te większe. Profile CD60 centymetr mniejsze, tak aby z każdej strony było po pół centymetra luzu. A tak wygląda już cała ściana uzbrojona. Teraz przykręcę profile do S. -ów. Do tego celu ustawiłem sobie laser. Tak, abym był pewien, że wszystkie profile będą w płaszczyźnie. profile przykręcam również na wkręty pchełki. A tutaj w trudno dostępnych miejscach użyję przedłużki kątowej. No i tak to finalnie wygląda. Ściana uzbrojona. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.